Neću vas ostaviti kao siročad,
Nie zostawię was sierotami,
govorim i doći.
powrócę do was i rozraduje się serce wasze.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje sve
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
u ono vrijeme Isus podiže oči k nebu
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłwszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami.
u svom imenu
Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno.
s njima
Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i strzegłem ich.
i štitio ih, te nijedan od njih ne propade osim sina propasti, se pismo ispuni.
A nikt z nich nie zginął, z wyjątkiem syna zatracenia, aby się spełniło Pismo.
A sada k tebi idem i ovo govorim u svijetu, da imaju punu moje radosti u sebi.
Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie, w całej pełni.
Ja sam im predao tvoju riječ, svijet ih omrzio jer nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta.
Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, tak jak i ja nie jestem ze świata.
Ne molim te da ih uzmeš od svijeta, nego da ih očuvaš od zloga.
Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego.
Oni nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od
Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata.
Posveti ih u istini.
Uświęć ich w prawdzie.
Tvoja je riječ.
Słowo Twoje jest prawdą.
Kao što ti mene poslao u svijet, tako i ja poslah njih
Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem.
i za njih posvećujem samog sebe, da i oni budu posvećeni.
A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie.
Riječ.
Oto słowo Pańskie.
Mnogo poštovani oče provincijale,
Caro parroco,
dragi župniče,
voi tutti,
Wielebny Ojcze Prowincjale, drogi proboszczu,
frati francescani e coloro che vi aiutano in questo ministero nella parrocchia di Medjugorje.
svi vi
wszyscy wy, ojcowie Franciszkanie i wszyscy pozostali, którzy pomagacie im w tej misji parafialnej w Medziugorju.
Occasione non posso mancare di salutare questi giovanotti che sono qua, sono i novizi,
u ovoj prigodi ne mogu ne pozdraviti ove mlade novake.
Przy tej okazji nie mogę nie pozdrowić młodych
i novizi francescani prossimi a diventare frati francescani.
To su franjevački novaci, budući oci Franjevci.
E poi ci sono i diaconi anche, no?
nowicjuszy.
Uno di questi che saranno ordinati quanto prima, credo il ventinove giugno, no?
To są przyszli ojcowie Franciszkanie.
Ecco.
Pozdravljam i đakona koji će brzo biti založen, vjerujem dvadeset devetog lipnja.
Pozdrawiam diakona, który wkrótce przyjmie święcenia
Care religiose
dwudziestego dziewiątego czerwca.
Drage braće i sestre
e voi tutti, carissimi fratelli e sorelle nella fede in Gesù.
Drogie siostry zakonne
i svi vi, draga braćo i sestre, u vjeri u Isusa.
i wszyscy wy, drodzy bracia i siostry, w wierze w Jezusa.
Giovedì scorso abbiamo celebrato e riflettuto, meditato sulla solennità dell'Ascensione.
Prošlog četvrtka smo razmišljali, meditirali, proslavili blagdan Uzašašća.
Ubiegły czwartek rozmyślaliśmy, rozważaliśmy
In questa domenica il Vangelo ci fa prolungare e approfondire quell'evento, quel mistero salvifico dell'Ascensione di Gesù.
i świętowaliśmy święto Wniebowstąpienia.
Ove nedjelje Evanđelje produbljuje poruku uzašašća, odnosno spasensku poruku.
W tę niedzielę Ewangelia pogłębia przesłanie wniebowstąpienia, przesłanie zbawienia.
E il primo approfondimento è questo.
Prvo produbljivanje poruke uzašašća je ovo.
Pierwsze pogłębianie przesłania wniebowstąpienia jest
Gesù ritorna al Padre,
Se vraća Ocu.
następujące.
ma è solamente un'impressione che Gesù se ne va.
Jezus powraca do Ojca.
Ali to je samo jedan dojam da Isus odlazi.
Ale to jest tylko wrażenie, że Jezus odchodzi.
Gesù se ne va, ma per essere più presente in mezzo a noi.
Isus odlazi, ali da bi bio još prisutniji među nama.
Jezus odchodzi, ale aby był jeszcze bardziej obecny między nami.
Lui stesso aveva detto: se io non me ne vado non vi posso mandare lo Spirito Santo.
On sam je rekao, ako ne odem ja k Ocu, ne mogu vam poslati Duha Svetoga.
On sam powiedział, jeśli nie pójdę do Ojca, nie mogę wam zesłać Ducha Świętego.
E lo Spirito Santo è la presenza profonda di Gesù In mezzo a noi.
A Duh Sveti
A Duch Święty jest głęboką obecnością Jezusa pośród nas.
Allora Gesù se ne va, ma rimane in mezzo a noi.
Dakle, Isus odlazi,
Tak więc Jezus odchodzi, ale pozostaje między nami.
E questo il giorno dell'ascensione gli apostoli, Pietro, gli altri, lo avevano capito molto bene.
i na dan uzašaša
I w dzień wniebowstąpienia Piotr i pozostali apostołowie zrozumieli to bardzo dobrze,
Perché quando Gesù ascende al cielo,
Jer kada Isus uzlazi na nebo,
bo gdy Jezus wstępuje do nieba,
dice, dicono gli Atti degli Apostoli che ritornarono a Gerusalemme pieni di gioia.
kad Isus uzlazi na nebo,
gdy Jezus wstępuje do nieba, Dzieje apostolskie mówią, że apostołowie powrócili do Jerozolimy pełni radości.
Una persona che se ne va, noi tutti abbiamo fatto l'esperienza, ci lascia tristi.
Svi mi smo iskusili
My wszyscy doświadczyliśmy tego, że gdy odchodzi jakaś osoba, jesteśmy smutni.
Invece Gesù ascende al cielo e gli apostoli sono nella gioia.
Međutim, uzlazi na nebo,
Jednakże Jezus wstępuje do nieba, a apostołowie są radośni.
Perché loro, gli apostoli, forse a differenza di noi, avevano capito che Gesù se ne andava, ma non se ne andava, anzi approfondiva la sua presenza in mezzo a noi.
To je možda zbog toga jer su
Jest tak być może z tego powodu, że apostołowie w odróżnieniu od nas zrozumieli, że Jezus odchodzi. Tak, odchodzi, ale w ten sposób jeszcze bardziej pogłębia swoją obecność pośród nas.
Allora non è spiegabile quella paura che ci prende talvolta
Dakle, ne može se objasniti taj strah koji
Nie można więc wyjaśnić tego strachu, który czasami nas ogarnia.
quando abbiamo l'impressione che Dio, che Gesù è lontano da noi.
Strah kada imamo dojam
Strach, gdy mamy wrażenie, że Jezus, Bóg, że są daleko od nas.
Proprio nella fede più profonda si fa questa esperienza dell'abbandono, o questo senso dell'abbandono da parte di Dio.
Upravo s osjećajem duboke vjere
I właśnie z poczuciem głębokiej wiary
potpunog predanja Bogu.
żyje się tym doświadczeniem całkowitego oddania się Bogu.
Per esempio,
Na przykład,
chi di noi durante questo tempo di pandemia non ha detto al Signore: Signore, dove sei? Ma tu non vedi quello che ci sta accadendo?
Tko od nas u vremenu ove
kto z nas podczas pandemii nie powiedział na przykład: Panie, gdzie jesteś? Czyż nie widzisz, co się dzieje?
Io qualche volta l'ho fatto, mi confesso in pubblico.
Ja Javno ispovijedam,
Ja publicznie wyznaję, że czasami to powiedziałem.
Però sono sicuro che anche voi a volte l'avete fatto.
ali sam siguran da
Ale jestem pewien, że i wy czasami to powiedzieliście.
È vero, sì o no?
Czy to prawda, czy nie?
Nessuno dice sì o no, però io sono certo che un po' di ribellione davanti a Dio in questo lungo periodo di pandemia c'è stata.
nitko od vas ne govori ni
Nikt z was nie mówi ani tak, ani nie, ale jestem pewien, że był opór wobec Boga w tym czasie pandemii.
E allora questa sera, nell'Eucaristia di questa sera, dobbiamo dire, non solo per la pandemia, ma per altre paure, via tutte le paure dalla mia vita.
I dziś wieczorem podczas tej Eucharystii powinniśmy powiedzieć
Perché
za bilo koji drugi strah.
nie tylko o strachu przed pandemią, lecz jakikolwiek inny strach. Niech strach odejdzie z mego życia,
il Signore sta vicino a noi,
Jer je Gospodin blizu nama.
bo Pan jest blisko nas.
il Signore sa,
Zna,
il Signore vede,
Pan wie, Pan widzi
e quindi non siamo soli,
nismo sami.
i nie jesteśmy sami.
non siamo abbandonati a noi stessi.
Nismo prepušteni.
Nie jesteśmy pozostawieni samym sobie.
Questo è il primo approfondimento alla luce della, dell'ascensione del Signore.
To je prvi aspekt.
To jest pierwszy aspekt
Gospodinova.
Ma vorrei anche farvi un altro approfondimento,
pogłębiania w niebowstąpienia Pańskiego.
Ali želio bih s vama
Ale chciałbym pogłębić z wami coś jeszcze.
una domanda. E adesso che Gesù è asceso al cielo, che cosa fa?
Pytanie.
Come passa il tempo Gesù lassù?
I sada kad je
I teraz, gdy Jezus wstąpił do nieba, co robi? Jak spędza swój czas?
È una bella domanda, no?
To je jedno lijepo pitanje, zar ne?
To jest piękne pytanie, czyż nie?
Qualcosa dovrà pur farla.
To mora raditi.
La risposta
Najprawdopodobniej coś musi robić.
A odgovor?
A odpowiedź?
ci viene in aiuto il Vangelo di oggi.
Kao odgovor nam dolazi u
Jako odpowiedź przychodzi nam z pomocą dzisiejsza Ewangelia.
Gesù adesso è tornato al Padre e intercede per noi continuamente davanti al Padre.
Isus se sada vratio
Jezus teraz powrócił do Ojca i nieustannie wstawia się za nami przed Ojcem.
Sta davanti al Padre con le sue piaghe della passione
i stoji pred Ocem
I stoi przed Ojcem z ranami swojej męki.
e continuamente prega il Padre per te, per me E per l'insieme della comunità cristiana.
I neprestano moli Oca za mene,
I nieustannie prosi Ojca za Ciebie, za mnie, za całą wspólnotę chrześcijańską.
Gesù è Dio
Isus je Bog
e non gli sfugge nulla.
Jezus jest Bogiem
i ništa mu ne može izmaknuti.
i nic nie może Mu umknąć.
Lui guarda l'insieme,
On gleda cjelinu.
ma guarda anche i dettagli.
On patrzy na całość,
Ali gleda isto tako
ale patrzy również na szczegóły.
E i dettagli siamo noi, ciascuno di noi.
A detalji to smo mi.
A szczegóły to my, każdy z nas.
Siamo continuamente presenti alla preghiera di Gesù che intercede presso il Padre.
Neprestano smo prisutni
Nieustannie jesteśmy obecni w modlitwie Jezusa, który
Ma se la principale occupazione di Gesù è la preghiera di intercessione per noi,
wstawia się przed Bogiem, przed Ojcem.
Ako je prvotna Isusova zadaća molitva za nas,
Jeśli pierwotne zadanie Jezusa to modlitwa wstawiennicza za nas,
e allora il terzo approfondimento dell'Ascensione.
dolazimo do trećeg, treće točke
dochodzimy do trzeciego punktu pogłębiania wniebowstąpienia,
Anche la nostra occupazione principale qui su questa terra deve essere la preghiera.
A to je da naša najvažnija zauzetost, naše najvažnije zanimanje na ovoj zemlji
a to jest, że naszym największym zajęciem, największym zawodem na tej ziemi powinna być modlitwa.
Per tutti quanti deve essere questa occupazione, non solo i preti, i frati e le monache.
To se ne odnosi samo na svećenike, redovnike, časne sestre.
Dotyczy to nas wszystkich, nie tylko kapłanów, zakonników i sióstr zakonnych.
E noi abbiamo una responsabilità maggiore davanti alla preghiera,
My mamy większą odpowiedzialność przed modlitwą.
ma anche voi laici
Ali vi laici
Ale wy, świeccy,
avete questo obbligo, ma direi questo, dovete sentire questo gusto del dialogo con Dio,
vi imate tu obvezu,
wy macie ten obowiązek, powiedziałbym, powinniście doświadczyć tego smaku piękna rozmowy z Bogiem,
perché la preghiera è dialogo con Dio.
ponieważ modlitwa jest rozmową z Bogiem.
La preghiera non è solamente dire il Padre nostro, l'Ave Maria, il Gloria al Padre,
Molitva nije samo
Modlitwa to nie tylko
ma la preghiera è proprio questo parlare a Gesù, alla Trinità, così come io parlo a te, a te, o come voi parlate ai vostri genitori, ai Vostri amici.
wyliczanie Ojcze nasz, zdrowaś Mario, chwała Ojcu.
Molitva je razgovor, obraćanje Isusu,
Modlitwa to rozmowa, zwracanie się do Jezusa, Trójcy Przenajświętszej.
upravo takav razgovor kakav ja upućujem tebi, kako vi razgovarate između sebe, s prijateljima, roditeljima.
Taka właśnie rozmowa, jaką prowadzę z Tobą, jak wy rozmawiacie między sobą, z przyjaciółmi, z rodzicami.
E per fare questo dialogo non è poi necessario assolutamente che io mi trovi in chiesa.
A da bi se taj razgovor ostvario, nije nužno da ja budem u crkvi.
A aby doszło do tej rozmowy, nie jest koniecznym, abym był w kościele.
Bene, se sono in chiesa sono aiutato nella preghiera.
Dobro, ako sam u crkvi, onda sam sasvim sigurno potpomognut u molitvi.
To dobre, jeśli jestem w kościele. Z całą pewnością mam wówczas pomoc w modlitwie.
Ma questo dialogo con Dio io lo posso realizzare anche in casa, per la strada, eh, nei posti di lavoro, perfino nei posti di divertimento quando mi riposo.
Taj razgovor ja mogu ostvariti i na drugim mjestima, u svojoj kući, na ulici, na radnom mjestu, čak na mjestima zabave, kada se odmaram.
Tę rozmowę mogę zrealizować i w innych miejscach, w swoim domu, na ulicy, w miejscu pracy, a nawet w miejscach zabawy, kiedy odpoczywam.
Gesù prega, io discepolo di Gesù devo pregare anch'io.
Isus moli, a ja, Isusov učenik, trebam i ja moliti.
Jezus się modli, a ja, uczeń Jezusa, i ja powinienem się modlić.
Mi permettete un'altra domanda e poi finisco. Un ultimo approfondimento.
Dopustite mi još jedno pitanje, želim još nešto produbiti i završiti.
Pozwólcie mi na jeszcze jedno pytanie. Chciałbym jeszcze coś pogłębić i na tym zakończę.
E che cosa chiede Gesù per noi al Padre?
Što to Isus od Oca traži za nas?
Ecco, anche il Vangelo di oggi ci viene incontro.
O co Jezus prosi Ojca dla nas?
Današnje evanđelje nam dolazi u pomoć.
Gesù chiede che i suoi discepoli, dovunque nel mondo, siano una sola cosa.
Przychodzi nam z pomocą dzisiejsza Ewangelia.
Isus traži da njegovi učenici bilo gdje da se nalaze u svijetu
Jezus prosi, aby Jego uczniowie, bez względu na to, gdzie znajdują się na świecie, byli jednym.
Dopo più di duemila anni di cristianesimo, eh, tra noi anche cristiani ci sono molte divisioni.
I nakon dvije tisuće godina kršćanstva nama kršćanima još uvijek ima mnogo podijeljenosti.
I po dwóch tysiącach lat chrześcijaństwa i między nami chrześcijanami wciąż jeszcze jest wiele podziałów.
E anche tra noi cattolici, nelle famiglie, nei rapporti interpersonali, quante invidie, quante gelosie. Tutto questo porta a una divisione.
I među nama katolicima, u obitelji, u međuljudskim odnosima, koliko zavisti, koliko ljubomore, sve to dovodi do podijeljenosti, razdijeljenosti.
I wśród nas, katolików, w rodzinie, w relacjach międzyludzkich, jak wiele zawiści, jak wiele zazdrości. I wszystko to prowadzi do podziału,
La Chiesa primitiva, quella degli Apostoli, avevano un cuor solo e un'anima sola, quelli che facevano parte della Chiesa.
rozdarcia.
Prva kršćanska crkva koju su sačinjavali apostoli, oni su bili jedno srce i jedna duša.
Pierwszy kościół chrześcijański, który składał się z apostołów, oni byli jednym sercem i jedną duszą.
Questo è un valore originario del cristianesimo.
I to je Jedna izvorna vrednota kršćanstva.
I to źródłowa wartość chrześcijaństwa.
E noi, anche dopo più di duemila anni, non possiamo perdere questo valore.
A mi i nakon dvije tisuće godina ne smijemo izgubiti tu vrednotu.
A my i po dwóch tysiącach lat nie możemy stracić tej wartości.
E allora dobbiamo anche noi pregare, ma soprattutto operare, darci da fare per essere uniti tra di noi.
I stoga mi trebamo moliti, trebamo djelovati, trebamo biti zauzeti da bi bili u zajedništvu.
I dlatego powinniśmy się modlić, powinniśmy działać, powinniśmy
Mettiamo questi tre quattro approfondimenti sull'ascensione di Gesù, li poniamo lì sull'altare.
się angażować, aby trwać w jedności.
I ova tri, četiri razmišljanja, malo dublja razmišljanja o Isusovu uzdrpaću, uzmimo ih i položimo ih na oltar.
I te trzy, cztery rozmyślania, głębsze rozmyślania o wniebowstąpieniu Jezusa, złóżmy je przy ołtarzu.
E sono i nostri propositi per questa settimana che si apre davanti.
I to su naše molitve u ovom tjednu koji se otvara pred nama.
I to są nasze modlitwy w tym tygodniu, który otwiera się przed nami.
E sull'altare questi buoni propositi, insieme con il pane e con il vino, saranno trasformati nel corpo e nel sangue di Gesù.
A te dobre želje koje ćemo staviti na oltar zajedno sa kruhom i vinom, bit će preobražene.
A te dobre pragnienia, które złożymy przy ołtarzu razem z chlebem i winem, zostaną przemienione i to stanie się ciałem i krwią
To će postati tijelo i krv Isusova.
E così sia.
Jezusa.
Neka tako bude.
Niech tak się stanie.